Tylko zobacz, że ten,
Ale tych, ale tych różnych jak gdyby punktów zapalnych mamy, jest, tutaj mamy Ukrainę, tutaj mamy Izrael, Tajwan, Chiny.
tych ruchów podskórnych, tak, jest multum, multum. A zobacz, Izrael jak... A, tak. Zobacz jak...
I, i, i te ostatnie dni teraz, nie? Czy zresztą rozmawialiśmy, że nie uważasz, że oni już przekroczyli ten punkt krytyczny? Mówię o Izraelu.
Myślę, że Netanjahu zrobił,
W ogóle jak to jest, twoim zdaniem, jak to jest, że taki malutki kraj może robić takie rzeczy na tym Bliskim Wschodzie, otoczony w zasadzie dookoła samymi krajami arabskimi od początku, może robić takie rzeczy i no i się bardzo rozpędzili.
że tylu... Y, od początku, od początku. No dobra, a Tomek, czy wydaje ci się, że y, przy tak rozbudowanej służbie bezpieczeństwa, służbach, które tam są, y, bo tam są przeogromne służby, to jest kraj żyjący tak naprawdę y, w stanie wojny. Byłoby możliwe, żeby nie było przecieku informacji, że Hamas wchodzi i porywa? Zauważ, że tak naprawdę y, poniekąd wcześniej jeszcze przypominam, że były niepokoje społeczne, że były ogromne strajki w Izraelu, że ludzie wychodzili na ulicę. W tym momencie okazuje się, że Hamas wchodzi, Hamas, Hamas porywa y, i morduje y, obywateli Izraela i zaczyna się wojna. Pod, pod, że tak powiem, pod kątem tego impulsu Izrael robi swoje. Robi straszne rzeczy.
Ale to przecież to, to się źle skończy, bo, bo nawet teraz zadaję takie pytanie w rozmowie z znajomymi. No wyobraź sobie, że ty jesteś obywatelem tego kraju.
Tak.
Masz dzieci, rodzinę i tak dalej.
I masz, każą ci się wynieść. Niszczą ci wszystko.
Wy, ale to ja, ja mówię, nie, nie mówię, że jestem Palestyńczykiem, ja jest, mówię, że jestem Izraelczykiem tu i teraz i po pierwsze, czy ty chciałbyś wychowywać dzieci w takim środowisku, stanie w zasadzie wojny cały czas, nie?
Tak. Tak.
Bo z, z takim stoisz na przystanku, ktoś cię może rozstrzelać. Coraz więcej Izraelczyków decyduje się opuścić kraj, bo nie chcą żyć w takim kraju, gdzie w każdej chwili może coś się wydarzyć. I to jest na własne życzenie, znaczy na własne życzenie, no były, część protestuje, część to, część dalej tam przesuwa ten płot graniczny za noc o dwa trzy metry i tak dalej, nikt z tym nic nie robi i się dziwią, że, no, że jest tak jak...
Nie no. Tak. Tak. Myślę, że wiesz co, Izrael ma takie pokrycie z góry, że poniekąd czuje się bezkarny, a myślę, że tak naprawdę rządzący, rządzący Izraelem mieli problemy u siebie tak duże, że ten konflikt, który się teraz rozegrał, jest im częściowo na rękę.
To jest po to, żeby uchronić tyłki przed odpowiedzialnością za te wcześniejsze rzeczy?
Myślę, że częściowo, że oni, oni się nie cofają w ogóle, oni jadą...
Znaczy to tym bardziej trzeba powiedzieć, bo ludzie też nie zdają sobie sprawy, że rządzący w Izraelu to są ludzie służb w zasadzie.
Tak.
Niektórzy czy nie uczestniczyli w walkach bezpośrednio.
Al, al, tak. Tak. To, to są... Zresztą w ogóle jak patrzysz na rządzących Izraelem, to w większości są ludzie, którzy zdjęli mundur, brali udział w różnych wojnach, czy to w siedmiodniowej, czy w innej. To są ludzie, którzy tak naprawdę wywodzą się z określonych formacji, z określonych służb i ten y, Mają, że tak powiem, ten sznyt takiej, takiego parcia.
Ale to myślę, że gen tego wojownika jest tak mocny w nich, że zrobią wszystko, żeby... Bo trochę bez sensu jest ta wojna.
Myśl,
To jest, to jest niekończąca się... To, to, to będzie niekończący się konflikt. Od samego początku on taki jest.
to znaczy, na pewno nie zmierza to w dobrą stronę. Oni się nie cof- i oni się nie cofną. Myślę, że tak naprawdę wypalą do końca, co mają wypalić i będą szli swoją drogą.
Mówisz o...
Myślę, że zrobią to na maksa i rozwiążą ten problem definitywnie.
Co znaczy zrobią to, co, co znaczy zrobią to za ma- na maksa, że po prostu w***ą tych ludzi?
Wygonią. Wygonią. Zobacz, ile tysięcy uchodźców tam jest, ile tam ludzi ginie. I świat na to patrzy.